Tak, mam inną dziewczynę, nie chcę się z wami spotykać.
Co?
No słyszeliście dobrze, no.
A dlaczego?
Bo mam inną już.
Ej, w ogóle Shreku, bo Blaszka składa rower i potrzebujemy twojego zdjęcia, bo nie wiemy, jak pedał wygląda.
A tu!
Nie.
A tu!
No, odwracam się, muszę ci dać zastrzyk w tyłek. 4, 8, już!
Wiecie co, ja powinienem wybrać jedną dziewczynę, a nie tak kilkanaście naraz.
To którą wybierasz?
Nagrywasz to? Ja nie chcę żadnej z was.
Jesteś bezczelny.
Shreku zerwał z tymi dziewczynami.
Co?
No.
Co się dzieje?
Grubo, jest grubo.
Słuchajcie, Shreku zerwał z tymi dziewczynami.
Co?
Serio?
To
Co tam się dzieje?
A z której ona klasy jest?
Nie powiem, nie powiem.
No powiedz, no. Wiem, mojemu mężowi się podobają. I mojemu kochankowi też. Dobrze, możesz już lecieć. To kiedy się umawiamy?
Jestem. Ej! Co jest?
Tu, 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 tu.
Hej, witajcie, ja jestem Lufer, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły. Kochani, już teraz zostawcie łapkę w górę. Teraz, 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 teraz. 10 tysięcy łapek w górę oznacza to, że jutro o 9:30 wleci MINECRAFT DOM, więc już teraz kliknij. W dzisiejszym odcinku Luferek zostanie dopadnięty przez Shreka, więc zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie, żeby Luferek żył, zostawcie łapkę w górę. I od razu informacja dla osób, które nie wiedzą, że nasz TeamSpeak znowu działa, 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 więc na niego wbijajcie i na TeamSpeaku dowiecie się, kto przeszedł do finału The Voice of Minecraft, który będzie dzisiaj o godzinie 14:30. Dzisiaj o godzinie 14:30 na żywo będzie rywalizowało 12 uczestników, którzy przeszli do finału. Możecie te osoby sprawdzić na TeamSpeaku luferek.pl. Więc o 14:30 widzimy się na live'ie. Mam nadzieję, że będziecie. Napiszcie komentarz. Lufer będę o 14:30 na The Voice of Minecraft, to przypnę wam oczywiście serce. Będę każdemu naprawdę schodził i przypinał. Każdemu bez wyjątków. No i nie oglądaj na lewo. Subskrybuj kanał, żeby zostać wylosowanym. Zasubskrybuj już teraz, zostaw dzwona, zostaw łapkę w górę i napisz komentarz, dlaczego to właśnie ty, powinieneś zostać wylosowany. No i kochani, jeżeli chcecie też nagrywać razem z nami, możecie zostać wspierającymi. Możecie zostać wspierającymi żelaznymi, emeraldowymi lub diamentowymi. Jeżeli będziecie już emeraldowymi, to możecie nagrywać codziennie razem z nami, więc zróbcie to. Kliknijcie opcję wesprzyj, a najważniejsze jest to, żebyście dzisiaj o 14:30 byli na live'ie, bo dzisiaj na live'ie też będę losował, więc 14:30 miejcie budziki ustawione. No i wielu z was pyta się mnie: Lufer, jaką ty masz klawiaturę, jaką ty masz myszkę, jakie ty masz słuchawki, więc dzisiaj zaprezentuję wam mój sprzęt, który dostałem od firmy SteelSeries. Dziękuję z całego serca SteelSeries. Produkty, które ja mam i tak dalej, będziecie mogli znaleźć w opisie. A teraz zapraszam was do krótkiej prezentacji, którą możecie obejrzeć, więc oglądajcie prezentację mojego sprzętu, który mam, na którym gram i nagrywam i ogólnie montuję, więc miłego oglądania, widzimy się o 14:30 i buja. Witajcie widzowie, ja jestem Lufer, a dzisiaj mam wam do zaprezentowania sprzęt, który dostałem od SteelSeries. Zapraszam do oglądania. Pierwsze będzie klawiatura Apex 7. Zapraszam do oglądania. Jest to klawiatura mechaniczna z najwyższej półki. Bez klawiatury numerycznej, ma oczywiście wyświetlacz OLED, ma port USB, podświetlanie wszystkich klawiszy oczywiście, cechuje ją 50 milionów kliknięć. Można dzięki niej dostawać powiadomienia z Discorda, Tidala i gier, podstawka pod nadgarstki i trzy wersje ułożenia kabla. Jest to najwyższy model, nie licząc Apex Pro. A teraz druga klawiatura Apex 5, jedna z moich ulubionych. Posiada przełączniki hybrydowe, jest bardzo cicha, 20 milionów kliknięć, aluminiowa rama, wyświetlacz OLED, podświetlenie wszystkich klawiszy, podstawka pod nadgarstki, trzy wersje ułożenia kabla i przycisk do zarządzania multimediami. A teraz zaprezentuję wam myszkę Rival trójkę. Cechuje ją mega wytrzymałość, 60 milionów kliknięć, co jest naprawdę rewelacyjnym wynikiem. Ma dobry sensor do gry, bardzo fajne podświetlenie, którym można samemu manewrować w aplikacji od SteelSeries. Posiada onboard memory, czyli taką funkcję, dzięki której myszka sama zapisuje nasz profil użytkownika. I do tego dołączony jest bardzo fajny uchwyt na kabel od tej myszki. I na koniec moje ulubione słuchawki. SteelSeries Arctis 5. Oglądajcie. Jest to jeden z najpopularniejszych modeli słuchawek od SteelSeries. Jest stworzony do długich sesji przed komputerem. Ma fajne podświetlenie RGB, które działa jak należy w połączeniu z resztą sprzętu od SteelSeries. Oczywiście można manewrować kolorami w aplikacji SteelSeries Engine. Słuchawki posiadają tak zwany chat mix, dzięki któremu można rozdzielić dźwięk przychodzący od wychodzącego. W praktyce na słuchawkach mamy dwa pokrętła głośności. Mikrofon jest certyfikowany przez Discord, ma bardzo dobrą jakość. Słuchawki posiadają bardzo dobry dźwięk przestrzenny. Po wielogodzinnym graniu głowa nas nie boli, mega wygodne i bardzo je polecam. A do tego bardzo fajnie wyglądający stojak na te słuchawki.
Dziękuję, że obejrzeliście tę prezentację sprzętu do samego końca. Jeżeli chcecie sobie zakupić ten sprzęt, który wam bardzo polecam, bo sam zanim nagrałem, miałem bardzo długą okazję sprawdzić ten sprzęt, bardzo wam go polecam. Jeżeli chcecie zakupić, do czego was zachęcam, wbijajcie w ten link lub po prostu w opisie będziecie go mieli i zobaczcie, jakie cudeńka może wam zaprezentować SteelSeries. Mam nadzieję, że wam się podobało. Kupujcie, kupujcie, kupujcie. Ja wam bardzo polecam. Trzymajcie się i buja. Nie, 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 nie. O, jaki fart.
O, jak dobrze.
Oj. O, to płaczę.
Czemu płaczę?
No bo nie ma z kim tańczyć.
Ale nikt mi nie wyjaśnił, dlaczego wszyscy mają uszy i ogony.
O, taki film, cicho.
Ale ładny.
Czy to ślub?
Nie wiem, jeden wygląda jak ninja.
Ale to ładne jest.
Cicho, oglądaj.
Ale ładnie tańczą.
O Jezu.
Jednak ja tak ładnie.
Widziałem, że on jest taką beksą. Napiszcie, że to beksa, to przypnę wam oczywiście serce. Ej, to było dobre.
Nie, nie, nie dziewczyny, ja mam dosyć. Ja nie chcę się z wami spotykać już.
Co?
Czekaj, co? Co wy tu robicie? Co?
Do widzenia, do widzenia, fajny seans, fajny seans.
Tak, bardzo fajny film.
Jaki piękny się dzień.
Ej, Blaszka, Blaszka! Chodź, chodź, chodź.
Gdzie?
Gdzie jesteś? Chodź.
Tu. Co? Jaki masz plan?
Chodź, podsłuchamy.
Wiecie co, ja powinienem wybrać jedną dziewczynę, a nie tak kilkanaście naraz.
To którą wybierasz?
No.
Nagrywasz to?
Ja nie chcę żadnej z was.
Co?
No słyszeliście dobrze, no.
A dlaczego?
Bo mam inną już.
Jesteś bezczelny.
Chyba czas się zwijać. Chłopaki, co się dzieje?
Shreku zerwał z tymi dziewczynami.
Co?
No.
Ma inną. Co?
Tak, mam inną dziewczynę, nie chcę się z wami spotykać.
Boże.
O Jezu.
Co się dzieje?
Grubo, jest grubo.
Shreku zerwał z całą klasą drugą z dziewczynami. Oprócz
Jest, jest, jest.
A drugie info?
Idź po dziewczynę z naszej klasy, idź po dziewczynę z naszej klasy.
Ma inną.
A po co?
Idź po naszą klasę drugą F.
No idę, idę, no.
Chodź po Luficy, no.
A kto to jest?
No powiedz, co to za dziewczyna? No powiedz. Niby jaka dziewczyna jest ładniejsza od nas wszystkich?
A nie powiem, to jest mój sekret.
On ma sekret.
Przeprowadziłam wszystkich!
O!
Słuchajcie, Shreku zerwał z tymi dziewczynami.
Co?
Serio?
To
Ja tak się cieszę.
Serio? Cicho, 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 cicho.
A z której ona klasy jest?
Nie powiem, Nie powiem.
No powiedz, no.
No dobra, powiem wam. Wiecie? Powiem wam. Z drugiej F. Z mojej.
Co? Co?
Wycofać, wycofać!
Cofnijcie się!
Kurde, chyba mam jakieś zwidy znowu.
Dobra, ja proponuję uciekać stąd.
Ej, w kim on się buja niby?
A czy ja wiem?
Pewnie w Vivi. <laughs> No
Co? Nie.
Na bank.
nie podoba ci się Shreku. A pamiętasz, jak ci mówił, jak mówiłaś wtedy na lekcji, że lepiej, żebyś z nami poszedł do kina, czy tam coś tam na randkę? Ja to pamiętam, ja to pamiętam.
Znaczy,
no, kochani, napiszcie komentarz.
Leci na ciebie.
Vivi plus Shreku równa się wieczna, nieskończona miłość. Każdy bez wyjątku teraz pisze komentarz.
Przepraszam bardzo, a Vivi nie jest z Bruce'em?
Chyba nie.
Na dwa fronty leci.
Aha, tak Vivi.
A, taka Vivi, no.
Prawda, to Tak.
Taka Vivi. Zasubskrybujcie kanał, stawcie dzwona, stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz, dlaczego to właśnie wy powinniście zostać wylosowani. Każdy bez wyjątków zostawia subskrypcję. Zostaw suba już teraz.
Film się skończył.
Dobra dziewczyny, ja idę, ja zostawiam was, to nic osobistego, na razie.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy!
Szybciej, szybko, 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 szybko! Nie może nas dopaść. Nie może, nie może, nie może, nie może, nie może. Będzie naprawdę ultra źle, jeżeli spotkamy dzisiaj Shreka. On na bank nas widział.
Nie.
Na bank nas widział.
No ale wystarczyło, ale te głosy mi się wydaje, że zrobiliśmy to że chyba wystarczyły, nie? Czy nie? Jak sądzicie?
Nie zauważył.
Może nie zauważy,
Blaska, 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 ty się znasz na redukcji echa i w ogóle i tym wszystkim i.
Ale
Powiem tak, jeśli nas nie usłyszał, to był cud, a jeśli nas usłyszał, to to prawdopodobne.
I co oznacza, jeżeli będzie nas słyszał?
No to nie Powiem tak, mamy przewagę liczebną, nic nam nie zrobi.
No, przypominam ci, że on kiedyś grał w futbol amerykański.
Jest na... Raz, dwa, trzy, cztery.
Hej, witajcie, ja jestem Lucyna, a to jest kolejny odcinek z Minecraft Ekstra Szkoły.
Jest na sześciu.
Kochani, jeżeli wbijecie pod tym odcinkiem 10 tysięcy łapek w górę, to jutro o godzinie 9:30 wlatuje Minecraft DOM i w kolejnym odcinku z Minecraft Ekstra Szkoły pójdziemy na rolki, do skateparku pójdziemy, dokładnie tak. Jeżeli chcecie, żebyśmy poszli do skateparku, to każdy bez wyjątków teraz zostawia 10 tysięcy łapek w górę i koniecznie zasubskrybujcie kanał, jeżeli chcecie zostać wylosowani, stawcie dzwona, stawcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Shreku was zabije, to przypnę wam serce. <laughs> Nie.
Bloki. Przytul, przytul, przytul. On nas zabija, ja nie chcę stracić znowu zębów.
Nie zabije nas, spokojnie.
Spokojnie.
Przypominam ci, że on powalił trzech nastolatków.
Oj, dobra, weź nas już nie strasz.
Nas jest sześciu.
Przypominam, że kiedyś był na gazetce szkolnej i było pokazane, jakie on ma bicepsy, jak się wkurzył po siłowni. No, ja nie wiem, ja nie.
Dobra, to zróbmy tak. Jak on nas zawoła, to szybko uciekamy.
no,
No to on nas dogoni.
Ja bym proponował, żebyśmy już mieli taktykę na to, jak go atakować, kiedy będzie już na nas leciał. Kto bierze za nogi, kto bierze za ręce, kto nie wiem.
Ja patrzę.
Ja od tyłu za szyję łapię.
To.
Ja łapię za nogi.
No dobra, to ja za rękę.
Ja od tyłu za szyję.
To ja biorę prawy palec od lewej strony w lewej ręce środkowy. No co?
Tak na serio?
To ty Mati, chwytasz go pierwszy.
Nie, ty chwytasz go pierwszy.
Nie, ja
Lufer!
O! Gdzie? Gdzie?
Z której strony?
Gdzie on jest?
Słyszę głos, ale nie wiem gdzie.
Gdzie on jest?
On, nie wiem, słyszę go coraz
Do szkoły, szybko, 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 do szkoły, do szkoły!
Maria.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Nie widzę go. To jest jak z duchami. Słychać, ale ich nie widać.
Szybko, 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 szybko. Szkoło, szkoło, ty uczysz życia nas, z tobą najpiękniejszy spędzamy czas.
Ej, Lufer, on tam biegnie!
O! Szybko, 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 szybko. Dzień dobry, cześć, cześć, cześć. Brońcie nas, dziewczyny, dziewczyny, brońcie nas, brońcie nas, brońcie nas. Teowarna, broń, nie, broń, nie, broń. Nie, to nie mam, nie, to nie ma, nie ma.
Mamy drzwi, trzymamy drzwi, chodźcie drzwi trzymać.
Otwórzcie te drzwi, ja was
Schowajcie mnie, schowajcie mnie, schowajcie mnie, schowajcie mnie, schowajcie mnie.
Otwórzcie te drzwi!
Nie!
Odsunąć!
Nie zamorduję, la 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 la. Siadaj, blacha,
Stój, Shreku, co się stało?
Zgadnij, co się stało. Bo ty też tam byłaś.
No ja nie Nieprawda.
Prawda.
Nieprawda.
Prawda.
Ale to nie jest powód, żebyś musiał ich zabić, Shreku.
Czyli wiesz, o co chodzi.
Nie.
A się właśnie przyznałaś.
Nieprawda.
Nie zasłaniaj.
Powiedziałaś, że to nie jest powód, by ich zabić, czyli wiesz, jaki to powód.
Znaczy ja już bym dawno ich sama zabiła, ale...
Jak spotkam Lufra, to go rozgniotę jak cebulę na syrop cebulowy.
Generalnie chciałam go dawno temu wykastrować, ale blaszki nie pozwolę dotknąć. Nie, nie ma takiej opcji.
Ale on nie mówi o mnie.
Cicho, ale tak cicho, jakby cię bronił, więc... Luferka już dawno zdążyłam.
Stopujesz mnie!
Nie, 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 Shreku, zapomniałeś wziąć tabletek.
Shreku, stój.
Shreku.
Co?
Mamo?
Bo ty zapomniałeś wziąć pigułki czy coś takiego przed nocą.
Tak, ty zapomniałeś wziąć pigułki gwałtu.
To ty.
Nie kłóćcie się, przestańcie.
No i co mnie podgląda w miejscu publicznym, co?
Shreku, uspokój. Shreku.
A to ja?
No ty, cała ekipa.
Lufer.
Widziałem was.
Ja nawet nie wiem, co to jest kino, Vivi, co to jest kino?
Ja nie wiem, co takie... Kinie. Co, jakie kino? Co to jest za jakieś podejrzane? Co?
Daj jej powiedzieć, bo Vivi jej tłumaczy, no.
No bo wiesz, kino to jest takie coś, gdzie tam jest taki wielki ekran, nie? I w ogóle i tam siedzisz.
Co to jest ekran?
Duża czarna otchłań.
Tam się pokazują obrazki.
To nieważne co to kino, ważne, że on był i tam był.
A ty też tam byłeś i co? Aha,
Ale tam byłem z powodu. A ty tam byłeś Tak, żeby mnie podglądać.
ja też tam byłem z powodu. Nie, bo wszystkie dziewczyny wyrywasz.
A co, twoja ci nie wystarczy?
Co? Dasz radę, Lufer, nie daj się, argumentuj, argumentuj dobrze.
A tobie stopy śmierdzą.
Jedziesz z nim dalej.
Shreku cię zabije, Shreku cię zabije.
Jakaś odpowiedź, dawaj, Szybko, szybko.
Jesteś trup.
No a ty masz jakieś nierówne sutki, ty mutancie, ty jeden.
Nie, nie daj się Perswazja, teraz perswazja, Lufer, jedziesz z nim dalej.
Wypiera nawet matka natura.
A ty masz IQ mniej niż 40.
A na twoim czole Boeing by wylądował.
Ej, to było dobre, to było dobre.
Jedziesz z nim, nie poddawaj się, leć dalej, leć dalej.
Ten. Ładna kurtka, Shreku.
A, no, dzięki.
A wiesz może, czy mają wersję dla mężczyzn?
Ajajaj.
Chłopie, jaki chcesz rozmiar tej trumny?
Lufer, to było dobre, ale jak coś mam gości, którzy będą tańczyli z trumną twoją.
Wiesz, jak jest mem taki z Obamą, który daje sobie medal. Właśnie ty taki jesteś.
<laughs> Ej, nie zrozumiałem totalnie.
Nie widziałeś nigdy tego mema, gdzie Obama sobie daje medal?
Nie.
Tam sobie za dużo w internecie żyjesz.
To memy. Memy. Rosa, rozumiesz? Proszę.
Tu jest. Ej, w ogóle Shreku, bo Blaszka składa rower i potrzebujemy twojego zdjęcia, bo nie wiemy, jak pedał wygląda. Ej, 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 zostaw, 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 zły Shreku, zły, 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 zły.
Gdzie ty jesteś?
Spokojnie, nie.
Stój.
Nie, odejdź.
Idź na całość! Idź na całość!
Pobudzaj go!
Nie!
Nie, nie, nie.
On się zamieni, on się zamieni!
Nie, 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 nie.
Czyli mówisz, młodzieniaszku, że jesteś zajęty?
Tak, proszę pani, jestem zajęty.
Mój Boże.
Ale zajęty, zajęty, czy zajęty taki niezajęty?
Zajęty, zajęty. Nie dla pani, nie pani liga.
Jak to nie moja? Patrz na mnie, coś, mam jakieś braki?
<laughs> Proszę pani. Błagam.
Ale ogólnie widzę, że to twoje oczko to takie, no trochę cię chyba widzę boli.
Nie, wcale, nie, wcale, wcale nie zostałem pobity chyba trzeci raz w tym tygodniu.
Trzeci raz? A co tu się stało? To ty musisz być takim klasowym rozrabiakiem. Lubię takich.
Jezu, proszę pani. Niech pani jak najszybciej skończy. <laughs>
Nie wiem, bo jeszcze muszę ci dać zastrzyk w oko, to trochę potrwa.
Co? Zastrzyk w oko?
Tak, ale bez problemu, tylko oko wyciągnę na chwilkę i później włożę.
Nie, proszę nie.
Oj.
Pani żartuje, ja się z panią umówię, ale bez oka, bez wyjmowania oka, okej?
No może to się da zrobić. No to się odwróć.
Nie, nie, nie. Co? Gdzie? Czemu?
No zastrzyk, nie w oko, no to... No to gdzie?
Nie w tyłek. Nie w pępek.
Nie. No, odwracaj się, muszę ci dać zastrzyk w tyłek.
Nie, ja nie chcę zastrzyku w tyłek, proszę pani.
No to gdzie?
<laughs> Nigdzie, nie chcę. <laughs> No proszę pani.
Odwracaj się już, nie dyskutuj ze mną.
Proszę pani, ja naprawdę nie chcę.
No to chcesz mieć takie oko dziwne?
Tak. Chcę mieć takie oko dziwne.
Odwracaj się albo będziesz miał zwolnienie z WF-u do końca roku.
Nie, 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 tylko nie to, ja kocham WF, ja kocham WF. Napiszcie, kochani, czy lubicie WF, to przypnę wam oczywiście serce.
Kochasz WF.
Napiszcie, proszę.
A z kim ty rozmawiasz?
YouTube'a prowadzę, proszę pani. Ma pani duże oczy.
Wiem, moim mężowi się podobają. I mojemu kochankowi też.
O mój Boże. Czy ja to powinienem słyszeć?
No tak, no dlaczego nie? Przecież jesteś w tej szkole, ja tutaj pracuję, znamy się.
Jezu, proszę pani, ja chcę stąd wyjść. Ja się czuję niebezpiecznie w pani towarzystwie, wie pani?
Jak to niebezpiecznie?
Ale nie mogę, nie.
Przecież ja jestem bardzo miła. Dobra, odwracaj się, nie dyskutuj, bo to trzeba szybko zrobić.
Będzie bolało?
Będzie.
No i super. Ała.
Dobra, to ja będę odliczać, dobrze?
Ała, to już mnie boli, proszę pani.
Dobra, 3, 2, 4, 8, już!
Ała.
Bolało?
Tak.
Bo miało.
Ała, moja pupa.
Ale spokojnie. Ciesz się, że nie dostałeś w oko, bo bym musiała cię uśpić. Czekaj. Uspać? Uśpić?
Ućpać może?
Uspać. Jak wolisz.
Co panią tak bawi?
Jak wolisz. Chociaż w oko moim zdaniem by było lepiej.
Ja się pani boję, ja się pani boję. Niech panią zwolnią, proszę. Niech panią zwolni.
Nie, mnie nie zwolnią. Ja się jąkam. Mnie nie zwolnią, dyrektor mnie lubi.
A spotyka się z nim pani?
Tak, tylko nie mów temu w okularach, bo jeszcze naskarży gdzieś i będzie nieprzyjemnie.
Mój Boże, co ja się dowiaduję?
Dobrze, możesz już lecieć. To kiedy się umawiamy?
Ja się z panią nie chcę mówić.
Kiedy się umawiamy na wizytę kontrolną. No chyba, że wolisz inną.
Nie. Kiedyś się umówimy, proszę pani. Ja już muszę lecieć. Do widzenia. Do widzenia.
Do widzenia, do widzenia, do następnego razu.
Do widzenia. Mój plecak, przepraszam. Do widzenia, do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Do widzenia.
O, ciekawe, czy mój dyrektorek coś do mnie napisał.
O mój Boże. Jestem. Ej! Co jest?
Cześć!
No witaj!
Nie.
Taka trumna może być?
Nie.
Chyba idealny rozmiar.
Czy wy sobie żartujecie, tak?
Nie.
Nie.
Bloki!
Co?
To jest trumna w szkole. Ja nie chcę umierać.
A ty nie
To już nie twoja wina.
A ty nie umierasz?
Znaczy nie, no.
My ci pogrzeb już przygotowaliśmy. Już wszystko jest zamówione, trumna gotowa, tancerze są
Przygotowane.
Ksiądz też jest gotowy.
Wszystko gotowe.
Oni mają cię wynieść na zewnątrz, do karawanu.
Nie wierzę w was po prostu.
Ej, Lufer, bo widać ci coś.
Co?
Wielki kanion.
O nie! Zaraz będę.
Tyłek ci widać.
O, wróciłeś do mnie.
Nie, na chwilę, ja tylko spodnie założę do góry. Ja, proszę pani, już muszę iść.
No to uciekaj, uciekaj, bo ja mam ważniejsze rzeczy.
Siema.
No cześć.
Podciągnąłeś spodnie do góry?
Tak, pociągnąłem.
Możemy cię już do tej trumny wsadzić?
Właśnie, możemy cię tu wsadzić, bo Ale my mamy zamówienie, musimy iść.
Nie, nie.
Kurde, no chciałem rzucić monetę.
A to, ale lufer to nie automat.
No właśnie.
Czy wy naprawdę coś braliście? Blaszka, dlaczego ty na to zgodziłeś?
Ja tu mam rączki przy sobie, ja się nic nie dotykałem, ja tylko patrzyłem, co się dzieje.
Halo, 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 Blaszka nas zamówił.
Teraz to się nic nie odzywasz, tak? A tą trumnę to kto tu przyniósł?
No Emilia, weź tą
No właśnie.
No właśnie.
Przyleciała sama samolotem przez okno.
Dobra, kochani, napiszcie komentarz. Trumna luferka, to przypnę wam oczywiście serce i pamiętajcie. A właśnie, tu gdzieś jest wylosowany. Ty jesteś wylosowanym widzem. Siema, jestem Lufer, jak cię zwą?
Jędrek.
Siema Jędrek, jaki chcesz komentarz do serduszkowania?
Śmierć luferka.
Napiszcie komentarz, śmierć luferka, to Jędrek przypnie wam oczywiście serce. Jędrek to wylosowany widz, kochani, jak chcecie zostać wylosowani, to Blaszka, co trzeba zrobić?
Trzeba zrobić pierwszy Pyk komentarz.
Nie pyk subskrypcja?
Tak, pyk subskrypcja, potem co spanowa?
Dzwoneczek?
O, potem co tu teraz bijesz?
Chyba nic.
O, like, tak, łapkę w górę, a potem co, Vivi?
Dalej, dalej.
Komentarz.
Jaki chcesz, Arci, komentarz do serduszkowania?
Śmierć luferka dwa razy.
Napiszcie komentarz śmierć luferka dwa razy, to przypnę wam oczywiście serducho.
Ej, Lufer, ale to też jest wylosowana widzka.
O, dzień dobry, dzień dobry, ja jestem Lufer, dzień dobry, jak cię zwą?
Cześć, jestem Lolcia.
Cześć Lolcia, jaki chcesz komentarz Lolciu do serduszkowania, jak zawsze?
Marzenia się spełniają.
O, napiszcie komentarz, marzenia się spełniały, to Lolcia przypnę wam serce, kochani. Naprawdę, marzenia się spełniają, przecież wszyscy są wylosowani, widzowie, my ich nie znaliśmy. Czy Lolcia, ja ciebie znałem, jak cię wylosowałem?
Nie.
No właśnie, więc kochani, już teraz zasubskrybujcie kanał, stawcie dzwona i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja nie żebro lajkczę, więc już teraz kliknij subskrypcję. Będziemy lecieć.
No wchodzisz do tej trumny czy nie?
Ty będziesz lecieć do trumny.
Chyba lecieć do nieba.
Na cmentarz.
Ja zrobię wam tak dobrą perspektywę dla ludzi do memów. Opa, opa, patrzymy. O. Dobra, dobra. Kochani, lecimy! 10 tysięcy łapek w górę, to jest kolejny odcinek z Minecraft Extra Szkoły. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczyska. Trzymajcie się i pa, pa!
Łapiemy go teraz!
Dobra, ja wchodzę do trumny.
Chowaj się.
Dobra, jak coś to mnie tutaj nie ma. Okej?
Lufer!
Okej. Ale ty
Gdzie on jest?
On jest martwy.
Go tu nie ma.
Gdzie jest Lufer? Gdzie on jest? Gdzie on się chował?
Nie ma go.
Nie żyje!
Przed chwilą
jest?
Szedł po
Ta pani gdzie...
Nieżyty.
Shreku może spójrz na tą piękną trumnę.
Ja idę jego szukać.
Idź, idź.
Idź, nie ma go tu.
Okej.
Ej, nie zauważył mnie?
No nie.
Nie.
Ty, ja go słyszałem. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
No nie żyje, no.
W tej trumnie?
Nie żyje.
No tak umarł.
Nie.
Umarł mu się.
No to To otwórzcie ją, żebym zobaczył go jeszcze
nie żyje.
No nie możemy, to jest skomplikowana konstrukcja taneczna.
raz.
My tu tańczymy z trumną.
Musimy skończyć tańczyć. Musimy skończyć tańczyć.
Nie oglądałeś tego? Ty, No,
To widzimy się na cmentarzu.
Okej.
Masz zaproszenie na pogrzeb.
O Jezu, kochani, napiszcie komentarz.
No to Lufer za tobą chodziłem przez 2 tygodnie.
Shreku mnie zamorduje. To przypnę wam serce. Do zobaczyska, trzymajcie się i pa pa! Pamiętajcie, że dzisiaj o 14:30 jest live z The Voice of Minecraft. Mam nadzieję, że będziecie. I pamiętajcie, że 10 tysięcy łapek w górę to jest kolejny odcinek z Minecraft Extra Szkoły. Ja wam nie przedłużam, życzę wam miłego dnia i buja!